Siemka. Witamy z Niemiec, ale nie kamperem. Jesteśmy yy, ro, yy, jakim? Normalnym naszym osobowym.
Osobówką.
Yy, I idziemy w fajne miejsce. Mamy tam osiemnaście minut iścia. E, jak dojdziemy, to wam pokażę, ale yy, mieliśmy kontrolę na granicy.
Nie.
Wzięli nas na bok. Yy, trzepali obok nas auto, chyba z, yy, chyba tak, z Ukraińcami, tam ich trzepali wszystko z bagażnika mieli wyrzucać, ale ich tam było trochę.
Ukraińcami.
Nas wzięli na bok i yy, co on chciał? Aha, dowód yy, ten osobisty i prawo jazdy. Zerknął i dziękuję, do widzenia.
Nawet bagażnika nie otwieraliśmy.
Ciekawe, czy, ciekawe, czy jak będziemy wracali, to czy też nas strzapią?
Nie.
Nie? Czemu?
No bo to do Niemiec, do wjazd już wiesz, teoretycznie nazywają teraz do Unii.
Aha. No, a yy, yy, tak wyjechaliśmy ryzykownie, bo jest w ogóle jest w pół do siódmej. Yy, bo miały być burze jakieś wieczorem, jakieś burze, jakieś dziwne rzeczy, zresztą, które szły z Niemiec.
Wieczorem.
Kurde. Daleko jeszcze. Mogliśmy hulajnogi zabrać.
No co, dobrze się idzie.
I to, co idziemy oglądać, w dwa tysiące drugim roku przestało działać, ale z uwagi na swój gabaryt, masę, zostawili to tam, gdzie jest. A nie, nie, powiem dopiero jak będziemy na miejscu. Pokażę wam. I tylko jeden dronik, ten szybki, ale jest informacja, że półtora kilometra stąd jest lotnisko, więc może będzie bez drona, zobaczymy. Jednak ci pomogę. No to ci pomogę. <laughs> Bo tu nie masz się czego chwycić. Białe budki, urbex.
Oj tam urbek.
Dojdziesz do tej gałęzi tu?
To miał być spacer.
Jest. Miśka. Dobra. Tu jest pod górkę i tu już będzie widoczne to, do czego idziemy. W ogóle tu jakiś swojski mikroklimat. No. To tu czy nie tu? Zaraz ja się wypierdolę. To tu. Jesteśmy na miejscu. Słuchajcie, musimy tak jakoś tędy się przedostać i komuś po polu. To jest ogrodzone, ale No i tu jakoś boczkiem, boczkiem. I... Dobra, słuchajcie. Jedna z największych koparek na świecie. Bagger dwieście pięćdziesiąt osiem. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty zaczęła. Skończyły się złoża. W dwa tysiące drugim ją wyłączyli. I słuchajcie, szefowa idzie. To, że tutaj dotarliśmy, to jest jakby połowa sukcesu. Ale zobaczcie, ile tu jest takich miejsc, w których można polatać awatą. Mm.
I w których można ją walnąć to.
No i w których można walnąć, to, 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 to drugie. Ależ to jest olbrzymie, słuchajcie. Masakra. Tu jest w ogóle dobre miejsce, żebym ja poleciał. A później spróbujemy przez płot wejść do niej. Dobra. Test, czy się uda. Wszędzie są te ichne znaki, żeby nie wchodzić. Eee, widzieliście, jak to oblatałem. Nie wiem, może jeszcze oblecę. Na razie tu jest fajnie, bo nam słońce to zasłoniło. Monika już to obeszła dookoła. A ja chcę zobaczyć, czy jakoś jest możliwość tu wejścia, żeby nie skakać po płotach. Ale moloch straszny.
A po co chcesz tam wjechać?
No, żeby nagrać. Słuchajcie, wszędzie, gdzie cokolwiek widać, o tutaj się coś działo. No to ponaprawiane, zabezpieczone, ale nie, nie wygląda mi to na coś, co by miało jakiś monitoring.
I znowu zabezpieczone.
Kurde.
Tego to nie wiesz.
No to będę się im po polsku tłumaczył.
<laughs> Niech się uczą. D D R.
Bagger. Demokratische Republik Deutsche. sześćdziesiąty czwarty. Kurwa, nie ma szans. Nie włożę tu nogi.
Toż mówiłam, że po bramie.
To pęknie zaraz, kurwa. A gdzie jest ta brama? Kurwa, jak to przejść?
Jezus. Proszę, kotku.
Idę ją uruchomić, słuchajcie. Tam jest najciekawsze. Nie widziałem tego. Słuchajcie, to jest tak olbrzymie, że to jest kurde szok. Idę tam, gdzie te koła, gdzie ona się poruszała, te gąsienice. Macie tu gąsienicę, zobaczcie. Ja pierdzielę. Masakra. Dobra, idę tam. Niewolna ścieżka wydeptana. Dobra, jestem już przy tym głównym tym. Wchodzę pod nią. Patrzcie. Kurdele. Ale masakra. Kurde, urwali te tutaj schody, nie będę tu cudował. Ale chciałem wejść tu. Tu do tego hmm, sterowni, czy jak zwał, tak zwał, ale przejdę jeszcze tutaj, zobaczę. Kurde. Dobra, słuchajcie, nie będę tu skakał jak małpa, bo nie wiem, czy ten monitoring jest, czy nie. Ale podejdę jeszcze do tej łychy, żeby wam pokazać jej ogrom. Ja pierdziel. Takich tych budek do sterowania to jest kilka. Poniszczone. A ja jestem koło tej łychy, zobaczcie. Ja pierniczę. Pokazałem wam ją trochę z blis- bardziej, bardziej tak z bliska. Mało czasu mamy, słońce już zachodzi, kurczę, za późno przyjechaliśmy, bo bym naprawdę pokombinował, tu połaził. No chyba że ktoś by przyszedł i mnie pogonił. Albo jakieś mandaty, albo jakieś takie bajery. Słuchajcie, wracamy już, ale takim szybszym tempem, ja tego nie nagrałem teraz. Ale tak
Zagrzmiało.
zagmiało, a my mamy dwadzieścia minut do auta. Co prawda nie widać tutaj jakichś chmur, nie wiadomo jakich, no ale tam coś się dzieje. Yy, kapnęło coś na mnie.
To moje łzy.
My chyba idziemy w kierunku tego, w którą stronę jest wiatr?
Nie ma wiatru.
Bo ta chmura to stamtąd będzie lało. A my jesteśmy tu. A tam gdzieś mamy auto, tam, tam, tam. Kurdele. Mówię wam, zdążymy czy nie zdążymy? A jak tam walnie. Znowu pierdyku nie nagrałem. My mamy jeszcze tak na oko, szczelam, pocieszam się z dwanaście minut iścia. Hej, bo już nie biegniemy. Bo nie, duszno się zrobiło i nie sprzyja to bieganiu.
Tlenu zabrakło.
Czekajcie, może kurde łupnie jeszcze. Ale coś tu już dzisiaj ślumpiło, bo zobaczcie. Może jednak podbiegniemy. Troszkę. Trzecie rąbnięcie. Ale to, wiesz co, bardziej poszło w lewo. Ja jej nie dogonię. Misiek, widzisz ten płot po lewej? To gdzieś tam skręcamy w prawo. To nie jest źle. Kurde. Niemcy nas gonią. Czekamy. Ale chyba się uda. A, a jak nie, to tak mocno dupy nam nie zmoczy. Bo już chyba jesteśmy blisko. Dobra, słuchajcie, doszliśmy do tego naszego skrętu w prawo. Teraz to se może już lać, bo my mamy teraz ze sto metrów, może dwieście do samochodu, o ile to tu. Ale zobaczcie, tam słoneczko zachodzi już. Tu jest w miarę przyzwoicie, ale tu, a tam tęcza. Widzisz teraz ją?
Misiek, uważaj na rower.
Widzisz?
No.
Jesteśmy przy aucie, udało się, dup nam nie zmoczyło. Dwie godziny mamy do domu, jakby coś tam się wydarzyło, na przykład kontrol na granicy, to się włączę. A jak nie, to widzimy się w dalszej części tego odcinka, czyli na kolejnym wyjeździe. Plany są, ale co, jak będzie, to zobaczymy. Tu macie, zobaczcie, ta droga, tą szliśmy, ale niestety Kein Winter des ter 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 ter. Trzeba umieć język. Dobra, spadamy. Słuchajcie, weszliśmy do auta. Dosłownie, zamknęliśmy drzwi. Ale fart. Dobra, lecimy. Kurczę, ale z czego to?
Siemanko. Taki jednodniowy wyjazd. No bo sami widzicie, jaka pogoda. Byliśmy na zakupach. Taki chcemy ten wyjazd połączyć z obiadem grillem. Widzieliście, yy, albo nie widzieliście, teraz wam może puszczam. Byliśmy w Niemczech na e, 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 zwiedzaniu opuszczonej koparki. No, to też był taki wyjazd między burzami. Widzieliście, na koniec weszliśmy do auta i burza nas złapała i później całą drogę do chaty. No, więc dzisiaj taki krótki wyjazd, ale może się uda coś ciekawego porobić. Auto yy, naprawione. Niemiec naprawił, dzięki Niemiec. Rurki mi nie oddałeś, zawiozłeś do karca, a ona gdzieś tam leży. Więc okazało się, że rozrusznik swoją drogą, tam jakiś kabel był luźny, ale mieliśmy takie zabezpieczenie antykradzieżowe. Trzeba było takie typowe, wiecie, gdzieś tam dotknąć, gdzie tylko my wiemy, podczas zapłonu i tak dalej. I to się schrzaniło. To się schrzaniło. Zamykam już.
I tak.
I teraz już jest wszystko. Czekajcie, to pójdę po krzakach. Wszystko już jest jak, jak być powinno. Zresztą, co to ja będę wam gadał, jak ja wam to pokażę? Czy pokażę? Kluczyki do stacyjki. Uwaga, bez rureczki, bez panieneczki. Ha! Jedymy! Po drodze do jakiegoś, do jednego z dwóch miejsc takich docelowych naszych dzisiejszych zajechaliśmy na ruiny pałacu Studzieniec. Ale to tylko dlatego, że chcę zobaczyć, czy tu mogę tym nowym dronem sobie polatać, czy jest miejsce. Yy, bo mam niedosyć latania tym dronem. Te ruiny wyglądają tak, zobaczcie. Mm, takie one tutaj w Lubuskim są znane. Jak się wpisze ruiny, to one od razu wychodzą. Już tu kiedyś byłem, oczywiście nagrywałem to zwykłym dronem, ale ja je zaraz nagram awatą. Fajne. Da radę. Także mamy małą przerwę. Cieszysz się? Idę po drona.
Tam jest wiadukt, most główny przy miejscowości Dychów, a my jesteśmy przy jakimś, nie wiem, to jest chyba sztuczny zbiornik. Tam jest Krosno Odrzańskie. Tam o. I słońce zaszło akurat. A my jesteśmy na takim przewyższeniu. Tu jechaliśmy, tu, tu jest droga. Taki ala wał, tylko że to nie jest wał, bo to nie jest Odra, ani Wisła, ani rzeka w ogóle. No.
Widzieliście z góry, wcześniej widzieliście ten pałac w Studzieńcu, ruiny tego pałacu. I tam będę wracał, bo tam mam blisko, a fajnie się tam latało. A teraz widzieliście miejsce, gdzie jesteśmy. Razi mnie trochę słońce. W ogóle słońce raz, raz grzeje, raz za chmurami. Poleciałem nad ten wiadukt, most yy, główny tam w stronę Gubina. Yy, I widzieliście tutaj, to taki jest cypelek na środku, jakieś wysepki. Monika się opala. Po dwóch godzinach siedzenia nad tą wodą w tej trawie zlitowała się, znaczy zlitowała się. Jak się odezwałem, to wiedziałam, wiedziałam, że nie jesteś cierpliwy. Lecimy. Ja lecimy tutaj takim o, trawą, szczawiem, wszystkim innym. Zaraz wjedziemy na taki asfalcik.